W trzecim odcinku cyklu Kobiety w kinie będziemy mówić o kolorowym ptaku PRL-u, czyli o Barbarze Ptak, kostiumografce i scenografce, której dorobek jest naprawdę ogromny, ponieważ stworzyła kostiumy do ponad 80 produkcji filmowych i ponad 130 przedstawień teatralnych, a w tym roku pani Barbara Ptak obchodzi 92. urodziny, także wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego życzą pani Barbarze Ptak Iga Wójtowicz.
I Agnieszka Bąk.
A mówimy o niej oczywiście z okazji jej urodzin, ale takim punktem wyjścia jest dla nas cykl na Ninatece. Dziś są twoje urodziny, to już jest trzecia odsłona tego cyklu. I to jest świetna okazja, żeby nadrobić swoje zaległości filmowe, bo też w tym cyklu nie chcemy mówić tylko o nowościach kinowych, ale chcemy też przypominać wielkie postaci z kina, wielkie kobiece postaci z kina na przestrzeni wielu lat. No i tutaj pani Barbara jest rzeczywiście postacią bardzo znaczącą dla polskiej kinematografii. I też co ważne, w naszym podcaście nie chcemy skupiać się na kobietach tylko i wyłącznie w roli bohaterek filmowych, ale też ona właśnie jest pierwszą kobietą z drugiej strony kamery, o której chcemy wam opowiedzieć.
Co ciekawe, Barbara Ptak stworzyła kostiumy do 4 filmów polskich, które były nominowane do Oscara. 3 z nich to są superprodukcje, ponieważ warto powiedzieć, że są to Faraon Jerzego Kawalerowicza, Ziemia obiecana Andrzeja Wajdy i Noce i dnie Jerzego Antczaka.
Czyli mój ukochany film, dwa, w zasadzie Ziemia obiecana i Noce i dnie to uważam, że są absolutne arcydzieła. No i Nóż w wodzie, to jest też film, o którym trzeba powiedzieć.
Który na tle tych 3 superprodukcji z ogromnym nakładem kostiumów jest bardzo minimalistyczny, ale też ma coś w sobie, ma ten taki sznyt kostiumograficzny.
Zdecydowanie, bo wystarczy sobie porównać tak wielkościowo właśnie to, że Noce i dnie czy Ziemia obiecana, no czy właśnie Faraon to są ogromne filmy. Z tego, co słyszałam i czytałam, do Nocy i dni powstało ponad 3000 projektów kostiumów, więc w porównaniu do tych trzech skromnych osób z Noża w wodzie to rzeczywiście widać ogromną różnicę, ale to też myślę, że podkreśla talent Barbary Ptak, która poradzi sobie w każdych warunkach i tu zaprojektuje peleryny dla trzech bohaterów, a tutaj potrafi na pustyni farbować w naturalny sposób wielkie ilości tkanin dla faraona i całej jego świty.
<laughs> <laughs> No właśnie, to chyba też ta anegdota przeszła do historii kina, ponieważ ona właśnie w sposób naturalny produkowała te kostiumy na pustyni w Uzbekistanie. Te kostiumy wszystkie moczyły się w beczkach z oliwą, a później je drapowano. Także był to proces czasochłonny, ponieważ wystarczy obejrzeć Faraona, aby dostrzec, ilu tam jest statystów.
Faraon w ogóle był takim filmem, który wymagał ogromnej ilości czasu i precyzji. Jeszcze z anegdotek związanych z tym filmem to warto powiedzieć te od Tadeusza Konwickiego, który był wtedy kierownikiem literackim w kadrze i mówił, że przychodził na plan zdjęciowy Faraona, gdzie reżyser ustawiał bohaterów i statystów w dokładnie idealnych odległościach. Po 4 godzinach wychodził, a oni dalej kręcili tę samą scenę.
Więc film niezwykle precyzyjny w każdym wymiarze i kostiumy też o tym mówią. Ale właśnie jeszcze wrócę do tego drapowania tych tkanin i tych strojów na bohaterach.
Mhm.
To też dowodzi tego, jak dokładną osobą i zaangażowaną była Barbara Ptak. Ona bardzo się starała zawsze nawiązywać do epoki, z której pochodziły stroje. Dlatego, że nawet pracując w teatrze, projektując kostiumy powiedzmy z renesansu czy z baroku, nie godziła się absolutnie na to, żeby był wszywany zamek błyskawiczny, który oczywiście ułatwi pracę aktorom, ale dla niej będzie absolutnie rażącym elementem.
<laughs>
Wszystkie jej kostiumy zawsze były projektowane z bardzo dużą dbałością o detal i o autentyczność.
Z jednej strony to cudowne, że tak robiła, z drugiej myślę, że z perspektywy reżysera i reszty ekipy to mogło być trochę problematyczne, no ale jeśli ktoś prosił panią Barbarę o współpracę, to jednak liczył się też z jej właśnie takim charakterem i podejściem do tej pracy, co chwalił na przykład sobie Andrzej Wajda.
Tak, ona z Andrzejem Wajdą w ogóle się świetnie dogadywała, dlatego że Andrzej Wajda był też malarzem, więc oni mieli coś wspólnego ze sobą. Ona skończyła studia na ASP, więc myślę, że tutaj dobrze się dobrali po prostu artystycznie. I też z tego, co czytałam, to Andrzej Wajda, widząc te pierwsze projekty do Ziemi Obiecanej, był lekko przerażony, ale później jak zobaczył aktorów w tych strojach i zobaczył to, jak te stroje na nich działają, jakiej dodają im odwagi, właśnie myślę, że też tej autentyczności, tego dobrego osadzenia w czasach, no to był zachwycony i wielbił panią Barbarę. No tak jak myślę, że każdy reżyser, który z nią współpracował, jakoś tak szukając o niej informacji, chcąc się dowiedzieć czegoś więcej, nie spotkałam się z żadną negatywną opinią. Mało tego, dowiedziałam się ciekawostki, że to ona stoi za obsadzeniem w roli Bogumiła Jerzego Bińczyckiego, więc zawdzięczamy jej ten wizerunek.
Tak.
Bogumił był absolutnie rewelacyjny i nie wyobrażam sobie w tej roli innego aktora, więc cudownie, że pani Barbara jest i że jak widać nie trzyma się tylko swojej profesji, tylko potrafi naprawdę spojrzeć takim wprawnym okiem na całość filmu.
Tak. Mhm. Skoro mówisz właśnie o nocach i dniach, Barbara Ptak w dokumencie o sobie, produkcje oscarowe Barbary Ptak chyba taki tytuł nosi, wspomina, że poświęciła 3,5 roku życia właśnie na pracę przy tym filmie, także też no, ogromne poświęcenie z jej strony.
Tak, no ona była wyłączona z wielu innych projektów. Myślę, że to też mogło być dla niej zastanawiające i mogło być trochę trudne, czy podejmować się czegoś takiego, no bo to jest ogromne wyzwanie zrobić tyle kostiumów. Akcja filmu rozgrywa się na przestrzeni około 40 lat.
Mhm.
Bohaterów jest mnóstwo, a też Barbara Ptak była taką kostiumografką, która była nieustępliwa i zdeterminowana. Dla niej każdy statysta musiał być ubrany przez nią. Nie mogło być tak, że sobie kupią jakieś uniformy i ubiorą wszystkich statystów byle co, bo przecież będą w tle.
<laughs>
Ona mówiła, że Skupia się na wszystkich planach w filmie, i tych bliskich, i tych dalekich, co też widać w Ziemi obiecanej, gdzie szwaczki Wajda planował ubrać najpierw w takie same stroje, a ona się zbuntowała. Nawet jakieś drobne koronki były projektowane przez nią przy koszulkach, żeby każda z tych szwaczek była osobną, indywidualną postacią, żeby one nie tworzyły takiego tłumu, tylko żeby jednak wyłaniał się każdej z nich jakiś tam przebłysk charakteru.
Co właśnie przypomina mi kadry z Gierka, z najnowszej biografii Gierka, gdzie stoczniowcy w każdej scenie są ubrani tak samo, pomimo tego, że mijają lata. Nikt nie zwrócił w ogóle na to uwagi, że oni są cały czas ubrani tak samo i nawet nie są postarzeni, chociaż minęło te 10 lat.
Ewidentnie ręki pani Barbary zabrakło przy tym filmie. <laughs>
<laughs> Zdecydowanie. Co też ciekawe, jakby okres PRL-u był takim najbardziej kolorowym okresem w jej życiu, najbardziej dochodowym, ponieważ kiedy byliśmy w okresie transformacji, już takie superprodukcje nie powstawały. Już Barbara Ptak tak naprawdę skończyła w 89 roku robić takie duże produkcje.
Tak, ona się przeniosła do teatru ze swoją pracą, dlatego że no, nie da się ukryć, że ten czas transformacji był trudnym czasem dla kina polskiego.
Nie było odgórnie pieniędzy, tak?
Dokładnie, to się wiąże z finansami. No, patrząc na te produkcje jak właśnie Faraon, czy Ziemia obiecana, czy Noce i dnie, o których tu mówimy, ale też wiele innych filmów takich dużych, które powstało w tamtym czasie, do których nie tylko Barbara Ptak robiła kostiumy, no to widać ogromną różnicę pomiędzy tymi filmami właśnie z PRL-u, a tymi już z czasów transformacji, czy tych późniejszych, że te filmy są finansowane inaczej.
Mhm.
No i widać te różnice. Ona też była taką kobietą, która nie martwiła się pieniędzmi. Po prostu mówiła, tak musi być zrobione i proszę na to pieniądze mieć. No i zawsze się jakoś znajdowały. Nie było z tym problemu, więc ona też mówiła, że miała duże szczęście, że pracowała właśnie w najbardziej lukratywnym okresie polskiego kina.
Mhm.
No i mogła całą swoją osobowość właśnie w te kostiumy przelać i oddać, bo to widać. Widać po prostu, że te stroje są projektowane z ogromną fantazją, z wielką wyobraźnią, ale też właśnie z taką dużą dbałością o autentyczność.
Właśnie tak sobie pomyślałam, że z takich superprodukcji po PRL-u to tak naprawdę Pan Tadeusz, Ogniem i Mieczem. Więcej w polskim kinie tak nie zadziało się czegoś takiego, czego doświadczyli na przykład właśnie przy Nocach i Dniach, gdzie kilka lat kręcono film, ale też serial jednocześnie.
Tak, to był dobry czas dla polskiego kina, bo właśnie był ten czas i były te pieniądze. Można było sobie pozwolić na to, żeby tworzyć filmy tak długo. Dzięki temu one są tak świetne. No, na przykład w książce Jerzego Antczaka na temat produkcji Nocy i Dni jest nawet opis tego, jak on przesadzał wierzby, przenosił dorosłe drzewa po to, żeby dobrze mu wyglądały w kadrze.
<laughs> Kurczę.
Nie wiem, czy ktoś by na to pozwolił dzisiaj, żeby drzewa przesadzać z korzeniami. Myślę, że no, żyjemy już w czasach tak zaawansowanych technologicznie, że byłyby po prostu doklejone komputerowo. Więc to pokazuje właśnie to, jakie były realia wtedy, że można było po prostu sobie popracować nad tym filmem tyle, ile było trzeba i to się przekładało na jakość tego kina zdecydowanie.
Mhm. Tak, właśnie też podoba mi się historia związana z postacią Barbary Radziwiłłównej, w którą wcieliła się Anna Dymna, ponieważ kiedy w toku takiego researchu Barbara Ptak dowiedziała się o tym, że Barbara Radziwiłłówna kochała szafiry, postanowiła sprowadzić z Jablonexu, czyli czeskiej spółdzielni biżuteryjnej, właśnie szafiry. I też przygotowując się do tego filmu, zamknięto dwie fabryki w Łodzi, które tworzyły kostiumy właśnie na rzecz tej produkcji. Także jeśli władza tego chciała, to tak naprawdę wszystko było możliwe.
Jeszcze a propos filmu Barbara Radziwiłłówna, to też właśnie czytałam, że pani Barbara Ptak bardzo cierpi, że została rozkradziona ta biżuteria. Ona się nie znalazła, nie została zarchiwizowana, dlatego że pani Barbara w ogóle w swoim starym mieszkaniu w Katowicach otworzyła muzeum swojego męża, który był wybitnym też artystą i ubolewała bardzo nad tym, że biżuteria po tym filmie się nie odnalazła, nie wiadomo gdzie przepadła, no ktoś sobie na pewno ją przywłaszczył. No, była imponująca, więc nic dziwnego, ale szkoda to jest wielka właśnie dla nas teraz, że nie możemy już tego obejrzeć na żywo. No dobrze, że mamy ten film, w którym w pełnej krasie możemy podziwiać te kostiumy. Muzeum znajduje się w Katowicach, z których Barbara Ptak się nie przeniosła do Warszawy. Nawet w okresie ogromnego rozkwitu swojej kariery ona mieszkała na Śląsku, bo mówiła, że jeśli ktoś będzie chciał ją znaleźć, to na pewno ją znajdzie. No i tak było, reżyserzy trafiali do niej bez problemu, wiedzieli, z kim chcą pracować, wiedzieli, czego się podejmują. Pani Barbara też, ponieważ była związana ze Śląskiem, tam się wychowała, była też autorką kostiumów w dwóch filmach z śląskiej trylogii Kazimierza Kutza. Zrobiła kostiumy do filmu Perła w koronie i Paciorki jednego różańca, więc ona też podkreślała to, że w każdym kostiumie, który produkuje, stara się przemycić cząstkę siebie. To też może być fajna zabawa właśnie w odnajdywaniu tego jej charakteru w kostiumach, które produkowała. No była właśnie takim kolorowym ptakiem PRL-u i to nazwisko świetnie ją oddaje, trzeba przyznać.
<laughs> Tak. Skojarzyła mi się też anegdota, o której czytałam właśnie przy okazji zapoznawania się z jej postacią, o tym, co powiedziałaś, że jeśli ktoś chce ją znaleźć, to ją znajdzie. Bo właśnie Maciej Korwin, reżyser teatralny, umówił się z nią kiedyś na dworcu kolejowym. Mieli rozpocząć współpracę. I powiedział jej, no ale wie pani, ja pani nigdy nie widziałem, jak ja panią rozpoznam? A ona stwierdziła, że na pewno <laughs> wśród wszystkich ludzi ona będzie się wyróżniać i nie miał z tym najmniejszego problemu, ponieważ kiedy tylko widziano panią Barbarę, od razu wiedziano, że to ona, ponieważ miała fioletowe włosy, ubierała się też no, dosyć ekstrawagancko jak na tamte czasy i była po prostu taką wyróżniającą się osobą w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu.
I nigdy nie godziła się na ubieranie się w dżins. Nie lubiła dżinsu, bo uważała, że to jest strój dla mas, a ona chciała się wyróżniać i kochała te naturalne tkaniny, które też zupełnie inaczej się układają w świetle.
Też wiadomo, że pracując przy filmach, no były pewne wymogi dotyczące kostiumów, ale ona też zawsze starała się dbać o każdy szczegół i korzystać właśnie z jak najlepszych tkanin, z tych materiałów, które oddawały te czasy, w których akcja filmu się rozgrywała.
Mhm. Myślę, że tą naszą rozmową zachęciliśmy Was do zapoznania się z jej sylwetką. Ja właśnie bardzo cieszę się, że Ninateka tworzy takie cykle, ponieważ one są też nieoczywiste. Zaczęliśmy od cyklu o Kalinie Jędrusik, później był Jerzy Hoffman, a teraz Barbara Ptak. I też nie spodziewałam się, że podejdą do tego cyklu właśnie trochę od innej strony, od strony twórców, o których zazwyczaj się po prostu nie mówi. No ale jednak o Barbarze Ptak warto mówić i warto pamiętać, więc może przybliżę, jakie filmy będziecie mogli zobaczyć całkowicie za darmo na stronie Ninateki do 30 kwietnia. Jest to film norweski Dagny, Nóż w wodzie Romana Polańskiego, o którym wspominałyśmy, Zmory Wojciecha Marczewskiego, komedia Nie lubię poniedziałku Tadeusza Chmielewskiego oraz Ojciec Królowej Wojciecha Solarza.
Tak, zachęcamy, żebyście przez święta sobie trochę nadrobili te filmowe zaległości, przybliżyli postać Barbary Ptak, bo na pewno zasługuje na to, żeby sporo o niej wiedzieć, bo my tutaj przez te kilkanaście minut opowiedziałyśmy o takich najbardziej znanych anegdotach, ale pani Barbara wydała też swoją książkę Moje fascynacje filmem i teatrem. To jest wielki tom ważący około 6 kg, więc jeśli ktoś ma czas i się fascynuje modą i historią kostiumów, no to zachęcamy do zapoznania się też z tym dziełem. Ona tam przemyca sporo anegdotek ze swojego życia, różne ciekawe historie z pracy na planie, więc warto sięgnąć. No i tak, cieszymy się, że Ninateka właśnie taki cykl ma i że podchodzi do niego w taki różnorodny sposób, bo oczywiście sylwetki aktorów i reżyserów zawsze są warte przypomnienia, ale dobrze też wspomnieć właśnie o tych innych twórcach filmowych, bez których kino wyglądałoby zupełnie inaczej.